Witóm serdeczno. Na zymkù tegò rokù zwrócëlë sã do mie dzejarze partë z Szemùda z prosbą, żebë jô kandidowôł na przédnika Zrzeszeniô Kaszëbskò-Pòmòrsczégò. Jô tej rzekł, że jak dobrze pùdą mòje sprawë nôùkòwé, tej przed swiónowsczim òdpùstã wërażã swòjã zgòdã. Pòd kùńc czerwińca jô òbronił doktorską prôcã w Bëdgòscë z historii, zgódno z czim mòje kandidowanié wnet stało sã òficjalné. Tim barżi, że w tim czasu doszłë głosë pòpiarcégò òd dzejarzów z rozmajitëch partów, jak midzë jinszima Redë, Wejrowa, Gòscëcëna, Lëzëna, Lãbòrga, Wiôldżi Wsë, Strzelna, Gdini, no i tëch, co dzejają blëżi mie, to je przede wszëtczim Żukòwa, Kòlbùd, Przedkòwa czë Prëszcza Gdińsczégò. Bëlné słowa płëną téż òd kąsk dali pòłożonëch partów: Sëlëczëna, Dzemianów, Brus, Brzézna Szlachecczégò, Kònarzënów. Baro wôżné są téż mòcné słowa wspiarcégò z mòjégò rodnégò Swiónowa. No i mòjégò partë w Baninie, chtëren jô òd 15 lat wespółtwòrzã, z wiele wspaniałima drëchnama i drëchama. Dzys je nas 250, w tim baro wiele młodëch. Niedôwno ùdało sã reaktiwòwac klub młodzëznowi Cassubia, co nawiązywô do przedwòjnowëch dejów wiôldżégò Kaszëbë Karola Krefta. Przëcygniãcé młodëch lëdzy do naszi òrganizacji je jednym z mòjich nôwôżniészich pòstulatów. Na sztudiach pòlitechnicznëch sóm jem béł przédnikã Młodzëznowégò Klubù Pòmòraniô. Dzys móm 47 lat. To je wiek dodrzeniałi, ale téż wiek fùl temperamentu. Jak wiéta, jem dzennikarzã, òsoblëwie telewizyjnym. Prowadzã òd lat program Rodnô Zemia w Telewizji Gduńsczi, jakô biła rekòrdë òglądalnoscë, Spiéwnô ùczba w Telewizji Wëbrzeżé, a téż Skarbë Kaszëb w Twòji Telewizji Mòrsczi w Wejrowie. Wiedno angażowôł jem do tëch programów młodëch. Dzys mòji, mògã tak rzec, ùczniowie są téż dzennikarzama, szkólnyma, dzejarzama. Móm z nima dërch baro blisczi kòntakt. To je przińdnota naszi òrganizacji. Przińdnota regionu Kaszëb, téż Kòcewégò, Bòrowiaków, całégò Pòmòrzô, chcałobë sã rzec, jaż pò Szczecën. Móm téż ùczniów w szkòle, kò jem szkólnym kaszëbsczégò w żukòwsczim gimnazjum. Sprawë edukacji są mie baro blisczé. Przerôbióm je terô jakno praktik. Wiele tu je do pòprawieniô, przede wszëtczim w relacjach samòrządã i rządã. Kaszëbsczi jãzëk je fùndamentã naszi etnicznoscë. Òn mùszi bëc naszą nôwikszą troską, ale téż całi system wôrtosców, jaczi nasz region ùsztôłtowôł przez 1000 lat. Wôrtosców òpiartëch na chrzescëjańsczim fùndamence, jak szacënk do drëdżégò człowieka, czë zwëczajnô pòmòc jeden drëdżémù. Ò, jak to bëło przódë tej wôżné, më Kaszëbi òsoblëwie to wiémë. Ale kò jesz wiele z tegò dërch je aktualné. To trzeba dozerac.
Baro chcôłbëm to robic przez wzmòcnienié partów. Wiele bëlno dzeji trzeba tą drogą, tą bëlną robòtą sã dzelëc z jinszima. To prawie je zadanié przédnika i zarządu, i Radë Naczelny òrganizacji. Nie ùkriwóm, że chcôłbëm téż òdnowic przegasłé partë, jak w Swôrzewie kòl naszégò wiôldżégò bëlnégò sanktuarium, czë w baro blisczich mòjémù sercu Stëdnicach, Tëchòmi i Parchòwie na bëtowsczi zemi. Czedës béł téż part w Kôłczigłowach, w Dãbnicë Kaszëbsczi. Je wiôlgô pòtrzeba, żebë założëc part w baro doch kaszëbsczi gminie, jaką je Czôrnô Dąbrówka, dze wójtã je Kaszëba i nawetka tôfle z nazwama są pò kaszëbskù, a partu ni ma. Z drëdżi stronë kaszëbizna òdżiwô na zôchòdnym Pòmòrzim. Baro mie zanôlégô, żebë ten czerënk ùtrzëmac i wzmòcnic. Dobrima przikładama są part w Szczecënie, òd niedôwna téż reaktiwòwóny w Kòszalënie, bëlnô robòta w Słëpskù, czë chòcbë to, co dzeje sã na Swiãti Górze Pòlanowsczi. Z wielką troską spoglądam także w stronę Kociewia i Borów Tucholskich. Dobrze prosperują tam oddziały w Tczewie, Zblewie i Pelplinie, także w Tucholi. A jeszcze nie tak dawno działały party w Starogardzie, Lubichowie, Szlachcie, Osiecznej, Świeciu, gdzie przecież w pobliskim Przysiersku spoczywa budziciel ruchu kaszubskiego Florian Ceynowa, patronujący średniej szkole w tym kociewskim powiatowym mieście. Chciałbym, by w tych miejscach, może także w innych, nowych, na przykład w Skórczu, w którym wciąż przecież bardzo żywa jest pamięć o wybitnym regionaliście Franciszku Szornaku, działalność zrzeszeniowa weszła za przykładem Tczewa, Zblewa i Pelplina na nowe tory i zaczęła pięknie rozkwitać. Jeżlë tak mdze wòlô delegatów na walny zjôzd Zrzeszeniégò, jaczi bãdze 3 gòdnika, tej jem gòtów sã pòdjąc tëch wszëtczich, jesz wiele jinszich pòtrzébnëch zadaniów. Wierzã, że bãdzemë mòglë pózni, pò latach, rzec, że dobrze realizëjemë przesłanié swiãtégò Jana Pawła II, żebë strzéc swòji tożsamòscë, kùlturë i jãzëka. A téż testament naszich òjców, chtërny wiedno trzimelë z Bògã a swòją môłą i wiôlgą tatczëzną.